W sobotnie popołudnie Korona Kielce poszła za ciosem i ograła kolejnego faworyta. Tym razem sposobu na zespół Jacka Zielińskiego nie znalazła Pogoń Szczecin. Podczas letniego okna transferowego Duma Pomorza zaszalała na rynku i sprowadziła kilka mocnych nazwisk. W meczu z Koroną od pierwszych minut zagrał Sam Greenwood. Na ławce rezerwowych zasiadł natomiast Rajmund Molnar. Zawodnik pozyskany z Leeds United od początku był jednym z najaktywniejszych graczy na boisku. Jeszcze przed upływem pierwszego kwadransa dwukrotnie uderzał na bramkę Korony. Pierwszy strzał przeleciał tuż obok słupka, drugi został zaś zablokowany przez obrońcę. Wraz z upływem czasu do głosu zaczęła dochodzić Korona. Najpierw zrobiło się groźnie pod bramką Pogoni po stałym fragmencie gry. Przy uderzeniu Martina Remacla sędzia dopatrzył się